Dawaj, Piotrek, nawrót i gramy, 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 gramy. Dawaj, trzymamy, trzymamy. Łukaszku, dawaj, dawaj, dawaj. Dawajmy, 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 dawajmy. Kto ile może. 20 sekund. Daj, Sławoś, trzymamy do końca, trzymamy, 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 Kuba, dawaj. Dawaj, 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 10 sekund. Szybką zmianę. Gotów. Od przeskoku, hop. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, Kamil, dawaj, dawaj, panowie, szybko, bonus, szybko, bonus, klepnij, dawaj, dawaj, dawaj. Trzymamy. Dawaj, trzymamy, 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 trzymamy. 20 sekund. 10. Dawaj, Piotrek, dawaj, dawaj, trzymamy, trzymaj się. Szybką zmianę. No rzućcie tą piłkę bliżej, czekaj aż podbiegnie, a nie rzucaj na 3 metry.
Nie ma się na białe.
Trzymamy, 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 trzymamy. 15. Dawaj, Piotrek, dawaj. 10. Szybką zmianę. Gotów. Dawaj, trzymamy, trzymamy, trzymamy. Dawaj, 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 dawaj. Trzymamy.
15. Trzymamy, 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 Kamil, dawaj jeszcze, dawaj, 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 Sławuś, dawaj, trzymamy, Łukaszku, dawaj jeszcze. Dawaj, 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 dawaj. Szybką zmianę. Gotów. Dawaj, trzymamy. Dawaj, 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 trzymamy. Dawaj, gaz, Kuba, gaz, gaz, Łukaszku, dawaj do końca, dawaj, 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 do końca. Szybki nawrót, dawaj, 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 do końca, do końca, do końca. Nawrót, hop. Tak jest, nawrót, hop i do strzału. Super. Mamy raz.
Ale będzie śmigał na wahadle.
Gotów? Dawaj, dawaj, dwa, dawaj, dawaj, trzymamy. Trzymamy, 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 dawaj, szybki nawrót. Dawaj do końca, szybki nawrót. Brawo, Stasiu, Damian, trzymamy, Rafi do końca, do końca, do końca, do końca i do strzału. Brawo. Weźcie te piłki na bok.
No.
Gotów?
No bo musisz lecieć.
Dawaj, dawaj, trzymamy. Dawaj, Kamil, gaz, Grzesiek, gaz, Kamil, gaz, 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 gaz. Gaz, do końca. Dawaj, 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 Kamil, szybki nawrót, Grzesiu, dawaj. Szybki nawrót i trafić w bramkę na zmęczeniu. Brawo.